Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w przeróbce domu Pchełki. Jeśli jest tutaj ktoś z Was, kto nie wie, o co chodzi, to Pchełka to jest jedna z moich serii, do której możecie sobie zajrzeć. Jest tam już kilka ładnych, fajnych odcinków, a ostatni odcinek to w ogóle był bardzo, bardzo mega szokujący. Dużo zmian szykuje się w życiu głównej bohaterki i właśnie dlatego postanowiłam, tak, na, tak naprawdę to nie wytrzymałam i postanowiłam zmienić jej nieszczęsny, nieszczęśliwy dom, w którym ostatnio się wiele bardzo złych rzeczy zadziało. I stwierdziłam, że Pchełka po prostu musi dostać od losu coś dobrego, coś pozytywnego, żeby się dobrze czuła. Pchełka jest w ciąży. Jeśli nie wiecie, kto jest ojcem i w ogóle co się wydarzyło, to sobie zerknijcie do ostatnich odcinków. A ja już wam mówię, skąd w ogóle Pchełka miała te chyba bodajże piętnaście tysięcy simolonów. Tak, <clears throat> bo to aż piętnaście było chyba na początku. Jejku, teraz nie pamiętam. Ale bodajże tak. Nieważne. W każdym razie, no, Pchełka, że tak powiem, dostała ubezpieczenie, ponieważ utraciła mamę. No i była ubezpieczona od jakby śmierci członka rodziny swojej matki, także dostała naprawdę, naprawdę dużo, dużo pieniędzy. No i postanowiła, że musi coś zrobić z tym wszystkim, ponieważ, jak wiecie, spodziewa się dziecka, a domek wyglądał naprawdę tragicznie, także zabrałyśmy się z Pchełką za przerabianie, za przebudowywanie i wyszło nawet całkiem, całkiem. Od razu wam mówię, że chodziło o to, żeby ten dom był troszeczkę rozjaśniony, troszeczkę zmieniona kolorystyka, ale naprawdę niedużo. Są dodane elementy różowe, oczywiście, no bo Pchełka to tylko kolory różowe, także <clears throat> jest tam kilka takich elementów dodatkowych, ale generalnie dom się charakteryzuje tym, że ma być on prosty, ma właśnie kłuć w oczy tym, tymi takimi, nie wiem, takimi pustkami, nie, nie wiem jak to określić, ma kłuć w oczy dużą przestrzenią, która, która nie jest zagracona, która jest spokojna, w której można się, wiecie, ze spokojem obracać, przebywać i, i nie ma tutaj żadnego przepychu i nie wiadomo czego. Dla mnie było to ważne, żeby ten dom po prostu był prosty, skromny i taki właśnie trochę w tym, powiedzmy, wyspiarskim stylu. No może też nie do końca, no bo też tutaj jest pokój naszego malutkiego dziecka i nie wiem dlaczego, ale uwierzcie mi, że sobie ubzdurałam, że to będzie dziewczynka.
Nie wiem dlaczego. I cały pokój, właśnie teraz go robię, cały pokój jest w kolorach dziewczęcych różowych, ale może to też dlatego, że po prostu Pchełka lubi ten kolor różowy i dlatego w tym pokoju dałam go jak najwięcej. No jak nam się urodzi chłopiec, no to będziemy mieć problem. <laughs> Najwyżej będziemy robić szybkie malowanie pokoju i po prostu będziemy sobie coś tam na bieżąco zmieniać. A no póki co niech on zostanie różowy, niech Pchełka się cieszy, że ma właśnie taki pokój w swoich kolorach i że jej dziecko, powiedzmy, ma nadzieję, że odziedziczy po niej to uwielbienie tego koloru. A w ogóle nie wiem, czy wam wspominałam, pewnie tak, przy okazji pierwszego odcinka ja różowego koloru nie lubię. I prowadzenie tej serii właśnie w różowych kolorach, w charakteryzującej się w ogóle, nie wiem, jakimś takim objadaniem słodyczami i niezdrowymi rzeczami jest y, dla mnie obce. Znaczy może nie, nie takie do końca obce, no bo ja też, wiecie, żywię się zupełnie normalnie. Nie to, że jem tylko i wyłącznie zdrowo, ale no wiadomo, że też zjem czasem lody, że teraz szczególnie w tym okresie letnim po prostu lodami mogłabym się objadać, aż bym chyba pękła dosłownie, bo dla mnie połączenie lodów z owocami w ogóle jest najlepsze na świecie. Albo kawa z lodami, albo no nie wiem, cokolwiek z lodami. <laughs> Wszystko z lodami jest przepyszne. Także w tym okresie upałów to, to u mnie lody rzeczywiście idą w sporych ilościach i się nie ograniczam, no bo to jest taki czas, kiedy człowiek po prostu no, ma ochotę na rzeczy, których potem zimą nie ma, więc pamiętajcie, żeby sobie korzystać z tych właśnie darów teraz lata, takich jak owoce, po prostu przepyszne są teraz owoce. Ja mam w ogóle fazę na jedzenie kanapek z owocami. Na przykład dzisiaj zrobiłam sobie kanapkę z takim białym serkiem, yy, białym serkiem i na to położyłam, słuchajcie, pokrojoną morelę oraz pokrojone winogrona zielone. I uwierzcie mi, ja jem ciemny chleb, tylko i wyłącznie taki yy, żytni chleb. I uwierzcie mi, że to po prostu było mega, mega dobre, więc kolorowe śniadania, właśnie takie lekkie. Uwielbiam też owsianki jeść latem, z owocami oczywiście, że tak. I z różnymi orzeszkami i z rodzynkami, to po prostu uwielbiam. No, ale tak mi się trochę odeszło od tego, co ja tutaj robię. Tu generalnie, tak jak wspominałam, chciałam, żeby było dużo przestrzeni, żeby nie było zagracone. Tu coś próbowałam z tymi kwiatkami wykombinować, ale jakoś mi dzisiaj powiem wam, że te kwiatki w ogóle nie szły. Jakoś nie miałam żadnej weny, żadnej jakiejś takiej koncepcji, jak tam te kwiaty ustawić, więc w ogóle te kwiaty stąd chyba wylecą i zostaną w końcu tylko jakieś tam chyba dwa.
bo jakoś mi to w ogóle nie szło. Nie wiem, czy powiedzcie, czy wy lubicie kwiaty, macie kwiaty w domu, u siebie w pokoju i w ogóle jak, jakie macie podejście do kwiatów, bo ja na przykład odkąd mieszkam sama, bez rodziców, tylko z mężem, to no, mamy jakieś może dwie doniczki z kwiatami, które podlewamy raz na nie wiadomo <laughs> jaki czas, ale żyją, o dziwo. A tak to jedyne co to mam w doniczkach, słuchajcie, zioła w kuchni. Mam zawsze jakąś miętę, czy jakąś melisę, czy bazylię, bo to lubię używać do potraw, ale też mam świnkę, która uwielbia to jeść, także dla niej w szczególności zawsze jest gdzieś tam ten element zieleni pod ręką. Tutaj jest sypialnia pchełki i właśnie tutaj się skusiłam na kolory jakieś takie, no nie wiem, fioletowe, różowe. Chciałam, żeby to było w jej kolorach, tak zrobione jak ona lubi, myślę. Tam jest takie biurko w kącie, nie ma jeszcze komputera, bo po prostu już nas nie było stać na wiele rzeczy. Także jak widzicie, no, yy, sypialnia pchełki oraz ten pokoik dziecięcy przecudowny jest w kolorach <laughs> różowych. A reszta domu jest właśnie taka drewniana, taka spokojna. Yy, myślę, że bez przesadzenia, nie ma tu żadnego przepychu. Chciałam, żeby to wszystko było naprawdę, żeby dodać tutaj trochę koloru, tak jak właśnie ten dywan na środku, no to owszem, tak, to było ważne dla mnie, żeby jakiś element właśnie pomarańczu, czegoś tu się pojawił. On mi się tak jakoś tu fajnie wkomponował. Ale ogólnie sam dom jest dosyć pusty i yy, nie ma w nim zbyt wiele. Nie mamy w łazience jeszcze prysznica, bo yy, coś tu chyba, nie wiem, czy ja coś nakombinowałam i on się usunął. Nie wiem, słuchajcie, nie pamiętam, ale zniknął prysznic w każdym razie i już nie było kasy na niego, także mamy wannę, bo pojawi się dziecko, więc będziemy musieli kąpać. Na razie prysznica nie ma i tak ta dziura tam, że tak powiem, zostanie, ale jeszcze przecież się dorobimy. No i tu nad wanną powiesiłam taki fajny obraz, żeby coś się działo. A teraz będziecie mogli sobie zobaczyć z fajnej perspektywy całe, cały dom, całe mieszkanie, jak to się fajnie widzi z perspektywy, że tak powiem, simów. Ja to po prostu uwielbiam na to patrzenie właśnie, jak oni to by widzieli, gdyby oczywiście potrafili patrzeć. Także za momencik, jak tutaj z tym dachem się już uporam, to będziecie mogli sobie zobaczyć całość właśnie z takiej fajnej perspektywy, tak na tabie tak zwanym. Także zapraszam Was, żebyście sobie zobaczyli, jak to ostatecznie wygląda. Tutaj jeszcze dałam trochę kolorku, żeby nawiązywało do tych balustrad, także ogólnie cały dom wyszedł, myślę, bardzo spoko, jak na moje umiejętności. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i dziękuję za każde miłe słowa, za każde komentarze, za łapki w górę, za każdą, każdą aktywność, jaką tylko wykazujecie, to jestem serdecznie tutaj wdzięczna, po prostu naprawdę nawet nie wiecie, ile to znaczy dla nas, że Wy się odzywacie. Także zachęcam do komentowania oczywiście i do jakiejś dyskusji.
Pozdrawiam Was serdecznie i życzę udanego poranka, czy południa, czy popołudnia, czy wieczoru, czy nocy yy, i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa!